Dostąpiłem zaszczytu w imieniu księdza dziekana Jacka Dawidowskiego, Janusza Trzebiatowskiego i własnym bardzo serdecznie Państwa przywitać w tym szczególnym miejscu. Bardzo się cieszę, że frekwencyjnie jest nas tak dużo. Mamy również gości specjalnych, których chciałbym w tym przywitaniu wyróżnić. Jest z nami pan Tadeusz Skoczek, dyrektor Muzeum Niepodległości z Warszawy. I jest z nami również pan Ferdynand Nawratil, sekretarz generalny Stowarzyszenia Twórczego Polart. Proszę Państwa, Międzynarodowy Festiwal Sztuki Janusza Trzebiatowskiego ma swoje miejsce również w Chojnicach, dlatego spotykamy się na wystawie rysunku. Ja chciałbym w sposób szczególny podkreślić to wydarzenie, ponieważ ono się wiąże z taką bardzo okrągłą, sympatyczną rocznicą Janusza. To Państwo na pewno wiecie, jaka to rocznica wspaniała, czyli niedawno obchodził urodziny osiemdziesiąt lat. Ja zawsze jako gospodarz miasta staram się odnosić do działalności Janusza i każdy burmistrz, prezydent czy wójt chciałby mieć taki skarb w Chojnicach, jaki my tutaj mamy, ponieważ Janusz daje nam z siebie bardzo dużo, a oprócz tego są tutaj różne osoby, różne postaci bardzo świetne, które przyjeżdżają do nas. Jest znowu we wrześniu w Chojnicach, jest cały cykl imprez związanych z Festiwalem Sztuki, który na stałe wpisał się w kalendarz Chojnic. Janusz nic nie traci na aktywności, wręcz zyskuje. Ma wiele planów, już rozmawiamy o przyszłym roku. Jest niesamowite, że jesteśmy tutaj, otwieramy tą wystawę, a już myślimy o tym, co będziemy, co będziemy robić za rok. Bardzo Januszowi serdecznie dziękuję. Wiem, że będziemy działać jeszcze wiele, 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 wiele lat, ponieważ jesteśmy niezatapialni. A w każdym razie na pewno Trzebiatowski. Nie wiem, czy to o sobie mogę powiedzieć. Także bardzo dziękuję i ten kwiatek niech będzie wyrazem mojego podziękowania. Ale jeszcze chciałbym odczytać list od patrona naszej wystawy, od pana marszałka Mieczysława Struka, który nie mógł osobiście przybyć, ale, ale pan marszałek przesyła taki o, okolicznościowy dyplom. Obejmuje patronat honorowy, zna twórczość Janusza Trzebiatowskiego. Upoważnił mnie do tego, żeby wyrazić podziw, pogratulować tego, co już osiągnął Janusz Trzebiatowski i życzyć jeszcze wielu, wielu osiągnięć. Pan marszałek był w baszcie Trzebiatowskiego, również był tutaj w tym miejscu i zna twórczość naszego mistrza. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Panie burmistrzu, gratuluję takiego rodaka. W pamięci mam tylko Jana Pawła drugiego, który byłby tak celebrowany jak Janusz Trzebiatowski. Jestem dumny, profesorze, że ten jubileusz rozpocząłeś w Muzeum Niepodległości, w Bramie Bielańskiej Cytadeli Warszawskiej. Jesteśmy Ci wszyscy bardzo, bardzo wdzięczni z marszałkiem Adamem Struzikiem, który Cię pozdrawia bardzo, bardzo serdecznie. Proszę Państwa, podczas tej jubileuszowej imprezy, w dniu i o godzinie, w której się Janusz pojawił na świecie, celebrowaliśmy w równie dostojnym gronie, choć może mniej dostojnym, bo osoby duchownej tam nie stało, ale byli profesorowie, rektorzy, byli dziennikarze. E, oglądaliśmy film Tatry Janusza Trzebiatowskiego. Byliśmy wzruszeni tak jak i ty byłeś wzruszony. Do dziś dnia pamiętamy to wydarzenie, bo to było wielkie wydarzenie. A muszę Państwu powiedzieć, że Janusz jest wprawdzie chojniczaninem, ale związanym bardzo, bardzo z Warszawą. W czasie Powstania Warszawskiego ze swoją mamą przeżył tragiczną pielgrzymkę, wychodźstwo z Warszawy po upadku Powstania Warszawskiego. Przeszedł tym miejscem, które jest w tej chwili szlakiem pamięci, przez obóz w Pruszkowie i tak dalej, i tak dalej. Stąd Muzeum Niepodległości było jak bardzo upoważnione, najlepszym miejscem, żeby przypomnieć ten jubileusz. Przez dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć lat mieszkałem w Krakowie i żyłem atmosferą tego miasta, którą, muszę Państwu powiedzieć, tworzył Trzebiatowski. Pamiętam spotkanie w Nowej Hucie, na ostatnim piętrze. Kogo tam nie było? Co myśmy tam nie robili? Te wspomnienia chyba trzeba wreszcie zacząć pisać, Januszu, ponieważ sama lista osób, których ty tam gościłeś, no, no jest niesamowita. Nieopodal twojego mieszkania na osiedlu kolorowym chyba, dobrze pamiętam, miał swoją siedzibę Ferdynand Nawratil, dyrektor największego Domu Kultury w Polsce, Nowohuckiego Centrum Kultury. Tam spotykaliśmy się, tam tworzyliśmy różne Gazety. Tam Janusz Trzebiatowski po raz pierwszy przeczytał nam swój utwór literacki, swoją poezję. Proszę Państwa, ja już straciłem rachubę, ale w tej chwili nasz jubilat chyba ogłosił już dwunasty albo czternasty tom, czternasty tom wierszy. To jest rzecz niesamowita. Wybitny artysta światowej sławy, wystawiający w Polsce i w Europie, również jest znany z twórczości literackiej, członek Związku Literatów Polskich. Więc ja jestem naprawdę bardzo usatysfakcjonowany, że opatrzność pozwoliła mi poznać kilkadziesiąt lat temu tak wybitną osobowość. Marszałek Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, przyznał swoje najwyższe odznaczenie Trzebiatowskiemu, wręczone wtedy w Muzeum Niepodległości, medal i dyplom Pro Mazovia. I wyobraźcie sobie Państwo skromność naszego artysty. On to przekazuje do Chojnickiego Muzeum. Jak ja to powiedziałem Struzikowi, to on mówi, to chyba po raz pierwszy ktoś mi taką przyjemność zrobił, że moje odznaczenie poszło do publicznej instytucji. Marszałek prosił przekazać mi serdeczne ukłony i podziękowania. I nie wiem, o czym myślał marszałek, ale kazał mi też przekazać zaproszenie na Mazowsze. Niniejszym to czynię. Januszu, bardzo Ci, bardzo Ci dziękuję, a Twojemu przyjacielowi przekażę za chwilę dokumentację tej wystawy na płytce. Proszę Państwa, to były audycje radiowe, telewizyjne, te portale internetowe i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze na koniec chcę Państwu powiedzieć, że Trzebiatowski ma taki sposób postępowania, taki niepozorny, że gromadzi przyjaciół wokół siebie. Również moi przyjaciele przyszli tutaj dzisiaj. Stanisław Kaszyński, który nas tu przywoził kiedyś, nie mógł dzisiaj przyjść, ale też prosił mnie o przekazanie uścisków, ale jest z nami Stasiu Stanisław Kalinowski, pan poseł Stanisław Kalinowski, który się okazuje, myśmy bardzo dobrze współpracowali, kiedy on przebywał w Sejmie i w Warszawie. Bardzo Ci dziękuję za ten okres współpracy. I okazuje się, że rodzinnie związany z Januszem Trzebiatowskim. No coś niesamowitego. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i jeszcze raz gratuluję. Macie tu brylant na tej ziemi.
Wielcy.
Jeszcze nie. Proszę Państwa, ja tak samoistnie właściwie w siedemdziesiątym drugim roku poznałem Janusza, będąc zastępcą komendanta chorągwi harcerskiej w Krakowie, ponieważ Janusz był znany w Krakowie wielu harcerzom z tego, że robił odznaki i plakietki. I muszę wam powiedzieć, że on jest chytry. Chyba, chyba ma tą naturę pogranicza kaszubskiego swoją życzliwością, przyjaźnią. Potrafi człowieka omotać. Od siedemdziesiątego drugiego roku, raz maleńką przerwą, nasz los jest jak gdyby splątany razem. Ja co prawda nie sprzedałem ani jednego obrazu w życiu Janusza, ale razem z nim zrealizowałem kilkadziesiąt wystaw w Europie i, i w Polsce. Stałem się jak gdyby takim manszardem, któremu profitów finansowych nie przynosi, ale, ale bardzo często wysłuchuję, doradzam i organizuję dla niego wystawy. Teraz wspólnie przyszło nam zrealizować dziewięć wystaw w ramach jego jubileuszu. Ta, ten spryt i ta chytrość kaszubska spowodowała, że dwadzieścia pięć lat temu Janusz postanowił, że ja będę sekretarzem generalnym Stowarzyszenia Twórczego Polart, którego stworzył, właśnie gromadząc nas wszystkich, przyjaciół, kolegów, kolegów naukowców, lekarzy, którzy mu serce łatali i stali się po operacji jego przyjaciółmi, prawda, ludzi nauki. To stowarzyszenie ma, tak, to stowarzyszenie ma nazwę twórcze.
Tam lekarki były, nie lekarze, zdaje się.
Nie dlatego, że tam są tylko plastycy, bo wśród stu dziesięcioosobowego grona członków jest dwudziestu siedmiu artystów plastyków. I co roku od dziewiętnastu lat ci artyści w różnych częściach województwa małopolskiego i nie tylko, bo i w Wiedniu, i w Budapeszcie, organizują salon twórczości. Proszę Państwa, tak różnorodny salon, ale tak piękny, ja bym chciał kiedyś go do Chojnic przywieźć i ta sala mi odpowiada. A już nie mówiąc o odpowiada mi bardzo. I muszę powiedzieć, że nie chwaląc się, ale będzie to także znaczące wydarzenie, ponieważ jest to czołówka plastyków krakowskich, małopolskich. Januszowi wszyscy zazdrościmy, bo, bo ta, ta, ta jego umiejętność jednoczenia przyjaciół powodowała, że on nas cały czas mobilizuje. Mobilizuje do różnych rzeczy, które potem nam przynoszą olbrzymią satysfakcję. I daj, Panie Boże, bądź tak sprawiedliwy, daj Januszowi długo żyć.
Panie burmistrzu, księże, dziekanie dekanatu chojnickiego i wy, wspaniali goście, to wy jesteście wielcy, że korzystacie, budujecie, współtworzycie tą nić humanizmu, dzięki której nie musimy do dziś siedzieć na drzewach. I myślę, że po raz drugi tu ukłon dla dyrektora Skoczka. Narodziłem się w Cytadeli Warszawskiej i jeszcze nie jednego figla wam spłatam. W sztuce, rzecz jasna. Dziękuję za waszą życzliwość, za waszą obecność w całym moim życiu i w całej mojej twórczości. A teraz zapraszam na rzecz najważniejszą, na lampkę czerwonego wina z tradycyjnego, jak na wernisażu, przystanku.